Witam wszystkich ponownie. Dziś pokażę Wam, jak przygotować pyszną jabłkową krówkę. Pycha ciasto z nadzieniem masy krówkowej i z jabłek, bita śmietana, herbatniki. Pychotka. Zapraszam na przepis.
Przygotowanie ciasta zaczynamy przede wszystkim od jabłek. Mam tutaj przygotowany kilogram, ważony już po wydrążeniu i po obraniu. Tak przygotowane jab- jabłka musimy starkować na tarce o grubych oczkach. Jabłka starkowane możemy robić dalej. Do garnka z grubym dnem albo na głęb- jakiejś głębszej patelni wsypujemy nasze jabłka. Dodajemy jedną trzecią szklanki cukru, jedną trzecią szklanki wody i dusimy na małym ogniu, aż się rozpadną. Jabłka już się trochę rozpadły, jak widać. Pachną przepięknie. Wyłączę teraz gaz całkiem i dosypiemy jedną galaretkę w proszku pomarańczową. I mieszamy, aż się rozpuści. Jak się rozpuściła, odstawiamy masę jabłkową do wystygnięcia całkowitego. Jabłka już prawie wystygły. Robimy ciasto dalej. W małym rondelku wrzucamy cztery płaskie łyżeczki żelatyny i zalewamy je około pięćdziesięcioma mililitrami wody zimnej. Przemieszamy odrobinę i zostawiamy ją do napęcznienia na kilka minut. Widać, że żelatyna już napęczniała. Włączyłam ją teraz na mały ogień i będę ją podgrzewała, aż się rozpuści. Przez parę sekund. Nie możemy jej zagotować. Ona się po prostu musi troszkę podgrzać i rozpuścić. Kilka sekund wystarczy. No już się prawie rozpuściła.
Wyłączamy, niech troszeczkę sobie przestygnie. Żelatyna już jest gotowa, sobie pomału stygnie. Ubijemy śmietankę. Mam tutaj przygotowane w misce sześćset mililitrów śmietanki kremówki, trzydzieści procent. Dodam do niej szczyptę kwasku cytrynowego i ubijamy ją na sztywno. Jak śmietanka zaczyna już porządnie gęstnieć, dodajemy do niej dwie łyżki cukru pudru. I dalej miksujemy. Do śmietanki dodajemy też jeden miks do śmietany, tak zwany śmietan-fix. I jeszcze połączymy z nim. Śmietana ubita. Mam żelatynę, już nie jest tak mocno gorąca, jest ledwo ciepła. Dodaję do niej około dwie trzy łyżki śmietanki i rozmieszam. Dodajemy z powrotem. Miksujemy dosłownie do połączenia się składników. Tylko chwilę. Połowę śmietanki odkładamy, bo będzie nam potrzebna do dekorowania naszego ciasta. No tak mniej więcej około połowę. I do reszty dodajemy pół puszki masy krówkowej i miksujemy do połączenia się tylko składników, bardzo krótko. I masa jest gotowa. Przygotowałam sobie już blaszkę, wyłożyłam ją papierem do pieczenia i jedną warstwą herbatników. Blaszka jest w rozmiarze trzydzieści centymetrów na dwadzieścia pięć. Warstwę pierwszą herbatników smarujemy pozostałą masą krówkową.
I gotowe. Na to kolejna warstwa herbatników.
Herbatników potrzebujemy pięćset gram. Trochę więcej niż duża paczka.
I gotowe. Na tą warstwę herbatnikową dodajemy przestudzone jabłka, w zasadzie połowę. Na to dajemy połowę masy śmietanowo-krówkowej i znowu herbatniki. Na to druga połowa jabłek, czyli już reszta. I pozostała część masy śmietanowo-krówkowej. Na wierzch już ostatnia warstwa herbatników. Na wierzch zostało nam już tylko dać bitą śmietanę, tą, którą odłożyliśmy sobie na początku. Ona już zaczyna sztywnieć od żelatyny, więc musimy się pospieszyć. Wierzch ciasta dekorujemy płatkami migdałów albo po prostu posypujemy kakao, albo startą czekoladą. To już jak wolicie. Ciasto wkładam do pojemnika, zamykam szczelnie i schładzam przez całą noc w lodówce. Jak to z wszystkimi ciastami. Najlepiej kroić na drugi dzień. Ciasto stało już całą noc w lodówce. Ładnie stężało. Trzyma swoją formę. Możemy kroić.
Wygląda w środku, tak? Jeśli podobał się Wam mój przepis, udostępniajcie, komentujcie, próbujcie zrobić takie w domu. Po więcej przepisów zapraszam również na moją stronę swojskie jedzonko kropka com. Do usłyszenia!